7 września. Wiadomości z Ukrainy. W wyniku działań wojennych spłonęła wieś w obwodzie biełgorodzkim. W wyniku działań wojennych spłonęła duża część przygranicznej wsi Nowopietriwka w obwodzie miejskim Walujsk obwodu biełgorodzkiego w faszystowskiej Rosji. Stało się to znane z nagrania wideo lokalnych mieszkańców, którzy pomimo oficjalnej ewakuacji wrócili do domów, ale zastali je płonące. Tymczasem Ministerstwo Obrony Rosji ogłosiło wczoraj wieczorem zestrzelenie 4 ukraińskich dronów szturmowych, po 2 w obwodach Biełgorodu i Kurska. Co ciekawe, w raporcie nie wspomniano o obwodzie woroneskim, gdzie władze oficjalnie ogłosiły ewakuację ludności w związku z detonacją amunicji w dużym magazynie w pobliżu wsi Soldatske, który wczoraj wieczorem został zaatakowany przez drona kamikadze. Być może oznacza to, że Ministerstwo Obrony Rosji wspomina wyłącznie o zestrzelonej amunicji zaporowej. W tym samym czasie w zajezdni kolejowej lub na stacji Kryukowo w Zelenogradzie pod Moskwą wybuchł duży pożar. Z daleka widać ogień i czarny dym. Jednak dokładna przyczyna nie jest obecnie znana, choć bardzo trudno uwierzyć w zbieg okoliczności takiego zdarzenia. Ukraińscy żołnierze spalili 4 czołgi okupantów w obwodzie ługańskim. Żołnierze Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyli w obwodzie ługańskim 4 czołgi T-80. Co więcej, wydarzyło się to nie podczas odparcia ataku kolumny pancernej, jak zwykle, ale na parkingu w pobliżu tyłu wroga. W tym samym czasie spłonęła także stacja tankowania u podstawy ciężarówki Maza. Poinformował o tym kanał Telegramu Rosja bez kontekstu, który tradycyjnie wykorzystuje filmy i zdjęcia wykonane przez samych najeźdźców. Tym razem opublikował film nakręcony przez ratowników, którzy wkrótce po zderzeniu badali wciąż płonące samochody w sosnowym lesie. Co dokładnie było przyczyną, nie wiadomo. Bloger wojskowy Serhii Neszkadym na swojej stronie w portalu społecznościowym X w komentarzu pod tym samym klipem wskazał, że wydarzyło się to w Lesie Kremińskim, leśnictwo Serebyrn, w kierunku Łymana. Okupanci wysadzili mosty w Pokrowsku. Rosyjscy okupanci uszkodzili mosty drogowe nad torami kolejowymi na obrzeżach miasta Pokrowska w obwodzie donieckim. Mówimy o mostach na wschodzie miasta w rejonie pierwszego oddziału Nowej Poczty oraz na zachodzie w pobliżu wyjazdu do Pawłogradu w obwodzie dniepropietrowskim. Stanisław Buniatow, bloger i bojownik Sił Zbrojnych Ukrainy, ogłosił to dzisiaj na swoim kanale na Telegramie Sniper Speaks. W Pokrowsku uszkodzone zostały mosty na przejazdach kolejowych na drodze do Pawłogradu. Logistyka jest obecnie nieco skomplikowana, dlatego planując trasy, wybieraj trasy alternatywne. Stanisław Buniatow nie określił, co dokładnie i kiedy mosty zostały uszkodzone. Prawdopodobnie za pomocą rakiet lub kierowanych bomb lotniczych. Pokrowsk znajduje się teraz 8 kilometrów od najbliższego odcinka linii bojowej.
Niemcy przekażą Ukrainie 89 czołgów i samobieżnych instalacji artyleryjskich. Niemcy przekażą na Ukrainę 12 kolejnych jednostek artylerii samobieżnej SAU i wspólnie z partnerami zorganizują transfer 77 kolejnych czołgów Leopard. Minister obrony Boris Pistorius powiedział to na posiedzeniu Grupy Kontaktowej do Spraw Obronności Ukrainy w formacie Ramstein. Według niego koszt haubic wyniesie 150 milionów euro. 6 maszyn zostanie wysłanych na Ukrainę w tym roku, 6 kolejnych w 2025 roku. Ponadto Pistorius powiedział, że Niemcy, Dania i Holandia przygotowują się do przekazania armii ukraińskiej 77 czołgów Leopard. Jak zauważył minister, sojusznicy chcą to zrobić jak najszybciej. Wczoraj dowiedziała się, że Niemcy przekażą Ukrainie 17 systemów obrony powietrznej, 8 systemów IRIS-T SLM i 9 kompleksów IRIS-T SLS. Do końca tego roku oddane zostaną 2 kompleksy. Przypomnijmy, że pod koniec sierpnia Wielka Brytania i Niemcy potwierdziły swoje zobowiązanie do stania z Ukrainą tak długo, jak będzie to konieczne. Podczas wizyty premiera Wielkiej Brytanii Keira Starmera w Niemczech strony omawiały nowy traktat między obydwoma krajami, którego podstawą będzie porozumienie obronne dotyczące Ukrainy. Na wspólnej konferencji prasowej z Olafem Scholzem Starmer powiedział, że nowe porozumienie w sprawie obronności rozszerza większą współpracę w dziedzinie obronności między Wielką Brytanią a Niemcami, aby wspólnie stawić czoła zagrożeniom. Oznacza to oczywiście wspólną determinację w obronie bezpieczeństwa naszych obywateli i całego kontynentu europejskiego. A to zaczyna się od naszego niezachwianego wsparcia dla Ukrainy, podkreślił Starmer. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.